Cześć, ponieważ u mnie już ostatnie przygotowania do najbliższych warsztatów Znajdź swoją wewnętrzną siłę, pomyślałam, że na fali właśnie tych przygotowań podzielę się z Wami taką jedną rzeczą, która naszą wewnętrzną siłę może osłabiać. Ta jedna rzecz to jest porównywanie się do innych. Szczególnie wtedy, gdy patrzymy, co inni mają i tą miarą potem mierzymy siebie. I być może znasz takie powiedzenie, że nie porównuj cudzej sceny z własnymi kulisami. I to jest ten przekaz o budowaniu wewnętrznej siły. Jeżeli porównujesz cudzą scenę z własnymi kulisami, czyli to, co u kogoś jest na zewnątrz, z tym, co u ciebie jest wewnątrz, to możesz przegrywać. To będziesz swoją wewnętrzną siłę osłabiać. Warto pamiętać, że wszyscy jesteśmy ludźmi i że życie przed każdym z nas stawia wyzwania, wystawia na próbę, doświadczamy emocji, zwycięstw i porażek. Dlatego jeżeli chcesz chronić swoją wewnętrzną siłę i budować ją adekwatnie, pamiętaj, każdy jest człowiekiem. Jesteśmy do siebie podobni i to, co warto robić, to porównywać swoją scenę z, ze sceną innych i swoje kulisy z kulisami innych. Dopóki nie masz informacji, wiedzy, jak mają inni ludzie, zapewniam cię, że bardzo podobnie doświadczamy podobnych emocji, przeżyć. Życie jest po prostu życiem. Wszystkiego dobrego.